Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj AxelarSea, część druga. Chciałem przeprosić Was, że wczoraj nie wystawiłem filmik, jak obiecałem w Telegramie. Ale może nawet wyszło na lepiej, bo dzisiaj rano w Discordzie wyszedł announcement, że trzeba było dwa zadania zrobić, ale jedno z nich w związku z tym, że Terra sieć padła, teraz jedno z tych nie trzeba robić, bo ono było w sieci Terra i jego się już po prostu nie da zrobić. A także, że oni przesunęli wykonywanie zadania nie na 16 był ostatni termin, a teraz jest 22, dlatego mamy jeszcze sporo czasu. Pokażę, co trzeba zrobić. Będziemy przerzucać NFT z jednej sieci w drugą. Do tego robimy Connect, MetaMaska. Tutaj Wam pokażę, co Wy już zrobiliście. Jak widzicie, ja już mam tu dużo wykonanych zadań. To była część pierwsza. Ona będzie na ekranie. Jeżeli nie robiliście, jak zrobić, możecie zobaczyć zeszły filmik. A dzisiaj my robimy Bridge NFT. Wchodzimy w NFT Bridge i będziemy musieli zrobić następującą rzecz. My musimy wybrać jedno NFT, zapamiętać jego numer. 8, u mnie będzie to 8290, sieć Avalanche. My będziemy musieli przerzucić ją z sieci Avalanche. Zacznę w sieć Polygon, później z sieci Polygon ja ją przerzucę na Fantoma i z Fantoma ja ją zwrócę na Avalanche, czyli sumarnie będzie 3 przerzucenia NFT. Takie jest zadanie. No i zaczynamy. Wybieram Polygon, Bridge Transfer, Switch, Continue. I teraz po prostu będziemy musieli czekać, aż nasz NFT z Avalanche przejdzie na Polygon. I jak widzicie, jest zrobione, przerzucone teraz z Avalanche NFT mamy w sieci Polygon. I teraz mamy. Naciskamy na tą samą NFT, wybieramy sieć. Teraz, jak mówiłem, będzie sieć Fantom, Bridge, Switch Network, Confirm. No i mamy przerzucone z Polygona na Fantom. Teraz robimy ostatnią część. Wybieramy znowu to samo i zwracamy na Avalanche w sieci, której było na początku.
No i mamy wykonane zadanie. Teraz odświeżę stronę i powinno się tutaj pojawić na zielono. Jak widzicie, mam na zielono. Także pokażę schemat, jak to ma wyglądać. Czyli ja zrobiłem z Avalanche na Polygon, z Polygona na Fantom i z Fantomu zwróciłem na Avalanche. Teraz idziemy do Discorda, naciskamy Verify, Join Axelarsea i później po kilku minutach w GM napiszcie po prostu GM, żeby sprawdzić, czy dali rolę. Powinno pojawić się NFT Bridge Tester. A jeżeli zrobicie pierwszą część, to także Testnet version 1 Tester. Sam projekt pisze, po co są te role. Oni piszą, że nie mogą na razie nic dużo mówić, ale coś dużego jest za rogiem. Dlatego polecam zrobić z kilku kont, jak zawsze. Mam nadzieję, że nie straciliście dużo na Lunie i UST, a może nawet i zarobiliście, kto handluje i brał shorta. Życzę miłego dnia. No, dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnym filmiku.